Panie losie, daj mi kogoś, kto nie zmąci wody w mym stawie. Kogoś, kto nie pryśnie jak zły sen, gdy ryb w mym stawie zabraknie. Gdzie znajdę takiego pięknie dobrego? Gdzie znajdę takiego pięknie dobrego? Daj chłopaka, nie wariata, daj nie palacza, nie biedaka.
Wiem, że to jest takie pytanie, które, na które pewnie odpowiadałaś miliony razy, ale dla osób, które was nie znają, jakbyś mogła opowiedzieć o waszych początkach i bardziej szczegółowo o tym, e, dlaczego postanowiliście razem grać.
Początki nasze. Poznaliśmy się z Dawidem ponad dziesięć lat temu na warsztatach bluesowych w Bolesławcu i wtedy nie przypuszczałam, że kiedykolwiek będę z Dawidem współpracować, ponieważ nie zapałałam zbytnią sympatią do niego na początku. I później zaczęłam studiować we Wrocławiu i spotkałam go na jakimś koncercie jazzowym. Tam zaczęliśmy rozmawiać o muzyce. Dawid wtedy pożyczył ode mnie gitarę i odbierając tą gitarę od niego, bo odwiedziłam go wtedy w, u, u Dawida w domu, Dawid zaczął mi puszczać różnego rodzaju muzykę i nie mogłam od niego wyjść, bo mówił, jeszcze to ci puszczę, jeszcze to, tamto, siamto. I tak zaczęliśmy się po prostu um, przyjaźnić. Um, Później graliśmy w kilku różnych składach, aż pewnego dnia Dawid przyszedł na mój taki mini recital, na którym wykonywałam moje piosenki z samą gitarą. I Dawid wtedy zaproponował, że może mi pomóc i zaczęliśmy razem grać. Później doszła gitara basowa, perkusja i to wszystko trwało wiele, wiele lat. Nasz pierwszy skład jeszcze nawet się nie nazywał MikroMusic, a już graliśmy kilka koncertów we Wrocławiu. W dwa tysiące drugim roku wystąpiliśmy w Krakowie jeszcze pod szyldem Natalia Grosiak i zdobyliśmy drugie miejsce z piosenką Oddychaj. Wtedy basista, z którym graliśmy, wymyślił nazwę MikroMusic i w dwa tysiące piątym roku, czyli trzy lata później, już została wydana nasza pierwsza debiutancka płyta, więc to był bardzo długi, długi okres. Składy się bardzo często zmieniały. Graliśmy wiele prób, kilka w tygodniu. Na tych próbach uczyliśmy się grać. Ja uczyłam się śpiewać. Więc to wszystko odbywało, to wszystko był długi, żmudny proces, ale też dlatego tak dobrze w tym momencie nam się współpracuje, gra, ponieważ znamy się długo, znamy się dobrze jak łyse konie.
Jesteśmy zgrani, dotarliśmy się przez te wszystkie lata. Tak to wygląda. Biały dom na Wiejskiej, bardzo niemiłość, pań w dziekanacie maj, co deszczem się zanosi, pana Juliana pod sklepem, dwójki świeże pod podeszwą.
Czy jest w waszym zespole osoba, która definitywnie rządzi?
Ja i Dawid we dwójkę. To jest, to jest nasz zespół, <clears throat> na, naszej dwójki.
Czy reszta zespołu nie jest smutna z tego powodu?
Nie, wydaje mi się, że, to, że, że różne są osobowości, prawda? Niektórzy mają osobowości kierownicze, tak jak ja i Dawid, a niektórzy y, y, nie lubią podejmować jakichś ważniejszych decyzji, y, wolą się na przykład zajmować tylko i wyłącznie muzyką. Y, mamy naprawdę różne osobowości w zespole i tak to dzia- tak to bardzo dobrze działa ten układ.
Tworząc, e, tworząc zespół, czym się inspirowaliście? Chodzi mi o takie...
O, o muzyczne inspiracje.
Ta, o muzyczną inspirację.
Wiesz co, nasz zespół jest bardzo złożonym tworem różnych indywidualności i każdy z nas reprezentuje trochę inny nurt. Ja byłam zasłuchana w, w jakiejś tam głębokiej młodości, w czasach liceum, w Bjork, Massive Attack, Alice in Chains, później Goldfrapp odkryłam, czyli taki, taki lubiłam bardzo smutne, ciężko brzmiące piosenki. Stąd ten y, dziennikarze przypisują nam ten trip-hop, który tam wchodzi w, w brzmienie zespołu. Dawid był chłopakiem, który reprezentował wesoły nurt y, muzyki funky. Robert Jarmużek wniósł w, tą, w ten zespół bardzo dużo jazzu, Adam Lepka klasykę, więc to, to wszystko jest taka fuzja różnych osobowości i inspiracji muzycznych.
Czy MIKROMUSIC podziela jakieś autorytety muzyczne? Czy każdy ma swoje?
Tak, tak, na pewno y, zachwycamy się wszyscy razem tymi samymi rzeczami. Ostatnio odkryliśmy takiego pianistę y, z Albanii, ale nie pamiętam, jak on się nazywał. Może muszę później sprawdzić.
Ważne, że z Albanii. Że pamiętamy to.
Tak, tak. Tak, tak, na, na, na Facebooku oczywiście, wszystko teraz się dzieje na Facebooku. E, ale na przykład no, jest taki zespół jak Dirty Loops. E, no to wszyscy naprawdę jesteśmy totalnie przejęci tym, jak, jak, jak ci faceci grają.
Możesz dołączyć, śmiało. Nawet fajnie by było.
Idę.
Bardzo miło mi cię poznać, Maja.
Dawid Korbaczyński, gitara.
Ojejku, jejku.
Kraksa się odezwała.
Chodź, też możesz przyjść. Nie.
Mówimy o wspólnych autorytetach, inspiracjach. Ja mówiłam o Dirty Loops. A jak się nazywa ten pianista z Albanii, który tak nam się strasznie spodobał?
E, Tigran, e, Tigran, już wam mówię, Hamasian.
Dobra.
Ja pierdzielę, co to jest? To jest nasze nowe odkrycie. Polecamy. Ostatnią płytę tego pana, bo nagrał więcej, się okazuje. Nigdy o nim nie słyszałem, ale genialna sytuacja. E, jest na naszym Facebooku.
To na pewno znajdziemy.
Tak, z okazji Tłustego Czwartku umieściliśmy jego utwór na naszym, na naszym Facebooku jak, jako, jako tego pysznego, tłustego pączka.
W Facebooku, jak ktoś ma ochotę, to...
Sytuacja w historii waszego zespołu, w której pomyśleliście sobie, że naprawdę jesteście z siebie dumni i osiągnęliście coś naprawdę wielkiego.
No to na pewno przy pierwszej płycie, e, debiutanckiej płycie. A my myśleliśmy wtedy, że złapaliśmy Pana Boga za nogi. Jesteśmy jak tłuści jak pączek wspomniany przed chwilą z tłustego czwartku. Okazało się, że nie. Ale no to był, to był, nic się nie stało, nic się praktycznie nie zmieniło.
Nic się nie stało. Nic się nie zmieniło.
A, aczkolwiek powód do, do dumy był wielki. No wreszcie płyta nagrana, wreszcie po, po tylu latach mega poważna, poważna kapela, typu zawodowi muzycy zgromadzeni.
Po tylu latach.
I to był taki start i to, to czy się to udało, czy się to nie udało, to i tak był wielki start. No, był to zawsze debiut.
Pytam, bo dostaliście wiele nagród i tutaj jesteście zauważeni. Yy... O, każdy się. Yy, wiele, wiele osób was zauważyło, dlatego pytam, czy czujecie się też dumni przez to, że ludzie was zauważają, że, że doceniają, że wiele dziennikarzy o was dobrze pisze?
To jest bardzo miłe, ale to chyba nie to, nie to jest najważniejsze. Na, dla nas bardzo ważne jest samotworzenie i ja wtedy czuję największą radość, jak powstają nowe sukienki. Nie chciałam przepowiedzieć piosenki.
Tak, tak, jak powstają, no, powstają nowe numery. Oczywiście fajnie jest usłyszeć dobrą recenzję, szczególnie od e, człowieka kompetentnego, bo nie jest, nie jest to niestety regułą.
Tak, bo teraz
E, niektórzy prze, prze, przekonwertowują nasze notki prasowe i uważają, że to jest recenzja. Smutno nam wtedy, ale fajną recenzję dobrze jest, dobrze jest otrzymać od...
właśnie ja już wtedy nie mam już żadnych emocji. Tak naprawdę yy, prawda jest taka, że, że jest się bardzo często i chwalonym, i krytykowanym.
Tak, tak.
I tak naprawdę rzeczywiście dziesięć lat temu y, każda recenzja i krytyka robiła bardzo duże wrażenie na mnie, a w tym momencie <clears throat> to, to już nie są już takie emocje usłyszeć od a do dupy albo wspaniałe. Po prostu to już, to już nie jest takie mocne.
Ba- bardziej nas, bardziej nas kręci to, że ludzie przychodzą na koncerty i że gramy tych koncertów sporo i, i zawsze mamy pełne sale i to jest dla nas najlepsza recenzja, a nie, że ktoś napisze w gazecie.
O, to jest dla nas ważne.
On, oni często mają obowiązek napisać w gazecie o czymś, no wyszła płyta, zespół istnieje dziesięć lat na rynku, trzeba napisać recenzję. Oczywiście czytamy te recenzje, Google nas informuje, że jest nowa, kolejna, to sobie ją czytamy, ale żeby nas to jakoś kręciło tak niesamowicie, to, to nie, bo co nam po recenzji, jak i tak wiemy, że zrobiliśmy sto procent z siebie, komuś się to może po prostu nie podobać.
Że, że
My nie robiliśmy tego dla niego, ani dla nikogo, tylko dla siebie. Skoro my jesteśmy zadowoleni z tej płyty, co, nikt nie jest w stanie zmienić tego uczucia i Bardzo proste jest.
to nikt nie jest w stanie zmienić tego uczucia.
Jeżeli się nie robi, nie robi czegoś pod, pod kogoś, tylko dla siebie, no to kto ci może coś złego powiedzieć? Więc recenzje nas nie ruszają. Pozytywne są spoko, ale negatywne też nas nie ruszają.
Pozytywne też, pozytywne też nie ruszają. Tak zabrzmiało.
Nas ruszają, nas bardziej ruszają pozytywne, jak ktoś y, zauważył pewne rzeczy w płycie, które my, my chcieliśmy, żeby ktoś zauważył.
To znaczy, wiesz co? Że, że, albo jeżeli, wiesz co, bardzo często czytam recenzję i nie mogę uwierzyć, co jest napisane. Tak naprawdę w recenzji człowiek <coughs> opisuje naszą płytę, udowadnia, że tej płyty na przykład nie słuchał.
Tak, to wiadomo, że on nie słuchał ten człowiek ten pły-, tej płyty.
Tak.
Wiele, wiele razy coś takiego widzimy. Nie ma co tutaj mędzić przed, przed kamerą, czy, czy nie wiem do czego, szczerze mówiąc, cześć, nie wiem dla kogo udzielamy wywiadu.
Dla
Zasłuchaj.
E, e, chodzi nam po prostu o to, że kompetentna recenzja jest bardzo dużo przyjemność czytać.
Mai.
Ostatnio przeczytałem jedną recenzję najnowszej naszej płyty, gdzie ktoś wspomniał o bębnie w taki sposób, e, jakim ja myślałem, e, wymyślając ten bęben. I byłem naprawdę, jakaś kobieta pisała recenzję, już nie pamiętam kto. I ja mówię, jak pięknie usłyszeć, że ktoś zauważył to, co ja chciałem, żeby było zauważalne przez krytyka muzycznego. No ale to nie jest częste, nie? To, to mi się bardzo podobało, że, że jakby taki mieliśmy wspólną myśl z tym, z tym krytykiem muzycznym i on okazał się kompetentną i wrażliwą osobą.
Kompetentną osobą.
Ciebie zapytam jako wokalistkę. Czujesz się bezpiecznie z zespołem, czy nie myślałaś nigdy o, o solowej tutaj działalności?
O gazie łzawiącym? <laughs>
<laughs> Pieprzowym.
<laughs> Nie!
Myślę cały czas o, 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 o tym, żeby nagrać bardzo solową, intymną, smutną płytę, ale wiesz co, kiedyś to, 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 to pragnienie było większe, ale w tym momencie już tak bardzo się dobrze dogaduję muzycznie z Dawidem, że ta potrzeba jakoś tak troszeczkę blednie. No, myślę, że kiedyś to zrobię, ale nie mam, nie mam jakiejś takiej głębokiej, tak, nie mam jakiegoś ciśnienia w tym
Ciśnienie.
Co poza muzyką?
kierunku.
Oprócz tego, że się przyjaźnicie, to już wiemy, co, co można zauważyć, to co poza muzyką?
Muzyka i, i życie osobiste. <laughs>
No jakby ja też ciężko mi zawsze powiedzieć, co poza muzyką.
No.
Poza muzyką jest normalnym ziomem. Lubię obejrzeć sobie mecze i, i filmy.
Ja lubię gotować, lubię wynajdować różne wegańskie nowe y, rzeczy do jedzenia. Y, wychowuję dziecko, mam psa.
I tak.
Takie normalne rzeczy, nie? Bo szczerze mówiąc, to, to ciężko, ciężko też poza muzyką, poza muzyką coś robić, bo jakby można mieć pasję, można sobie pojechać na narty i tak dalej, no ale to umówmy się, nie jesteś narciarzem, nie?
Żyjemy. Co robimy? <laughs> Ale ja bardzo dobrze jeżdżę na desce.
Jest... No tak, ale po prostu jeździsz sobie na desce, no parę razy do roku pojedziesz i ciężko o tym mówić jako, jako o czymś wielkim.
No tak.
Ja też czytam, zawsze czytam jakąś książkę, ale to też nic specjalnego. Jakby muza, Natalia, Natalia ma też dziecko, to jest bardzo istotna sprawa, ale muzyka jednak pochłania sporo czasu. I ja na przykład prawie cały czas myślę o muzyce. Ciężko, oprócz tego, że chyba, że oglądam Barcelonę, jak gra.
A o, ja, ja myślałam, że, że muzyka, że ja mam jakiś bufor na muzykę, ale się okazuje, że moje dziecko mi udowadnia, że nie, że, że jednak muzyka towarzyszy mi cały czas, bo zauważyłam dopiero po paru miesiącach, że ja cały czas śpiewam mojemu dziecku, bardzo nieświadomie. I moje dziecko ma już prawie rok i ona też cały czas śpiewa. Już, już tak, tak przesiąkła tym, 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 tą muzyką, która nam towarzyszy, nieświadomie, że na przykład idziemy z Kają sobie na jakiś koncert, taki, chodzę z nią już z nią na koncerty i moje dziecko po prostu czasami głośniej śpiewa od wokalisty w, w, w barze, w knajpie. <laughs> Więc myślę, że ta muzyka jest po prostu, my jesteśmy cali przesiąknięci tą muzyką.
Czy wasz zespół ma jakiś termin ważności? Yy, zakładacie, że kiedyś się skończy? Czy nie myślicie o tym?
To znaczy, wiesz co, wydaje mi się, że za, za ileś tam lat, yy, jak się już zestarzejemy i wiesz co, to jest ciężki zawód, bo mój, niektórzy nie wierzą w to, że jeżdżenie busem jest męczące, ale przemierzanie kilometrów busem i spanie w różnych, w różnych warunkach jest po prostu fizycznie wykańczające, bo granie koncertów też, też, też wyczerpuje, natomiast to jest przyjemność, natomiast to jest ciężki zawód ze względu na to, że cały czas się podróżuje i nie wyobrażam sobie siebie w wieku mojej mamy, że mam jeździć po całej Polsce i jak Maryla Rodowicz i cały czas wykonywać ten zawód.
Ale to przyjemność, prawda? Jak Maryla Rodowicz.
Więc ja myślę, że ten zawód ma dla mnie jakiś tam termin ważności.
Jest trochę zespołów takich typu yy, nieśmiertelnych.
Nieśmiertelnych. Mhm.
Straszne to jest.
Ale wydaje mi się, że ja nie chciałabym... Yy, znaczy, myślę, że muzyka będzie mi towarzyszyć zawsze, ale niekoniecznie granie koncertów.
No może, <clears throat> może na przykład płyty, płyty możemy nagrywać i nie grać koncertów.
Na przykład.
I już się nie pokazywać ludziom, jak niektórzy nie mają wstydu zejścia ze sceny i siedzą tam, aż umrą. To jest tak jak facet, który zetnie włosy dopiero jak mu ostatni wypadnie. No. Znaczy w sumie nie zetnie wtedy.
No nie.
Nie.
<laughs>
Wie, wiecie o kim mówię?
Dobra.
O kim?
No, o kombi, o Budce Suflera, o Maryle Rodowicz.
Aha, chodzi ci o zespoł. Masz na myśli zespół, bo ja myślałam o facecie, który, który ma teraz jeden włos.
Ja też pomyślałam.
Nie, nie, bo to, to była taka metafora, nie?
No.
O, yy, jak ci z Wrocławia się nazywają?
Ale cały czas jest popyt, to dlaczego mają tego nie robić? Pewnie
No proszę cię, no. Odkurzyli zombiaków, kurde, wyjęli ich z trumny. Przepraszam, ale mam lekkiego gula na to.
No ja mam to w nosie.
A ja mam gula na to. Takiego, bo ja jestem...
No i, i tym się różnimy właśnie.
Ale, ale widzisz, bo ja, y, ja pracę u podstaw wykonuję. Ja uważam, że to, czy o tym trzeba mówić, to trzeba ganić. Jak ktoś może, kurde, siedzieć, nagrywać gówniane płyty, bo kiedyś był fajny i, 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 i grać w, za nasze pieniądze niebiletowane imprezy, no umówmy się. No powiedzmy sobie to otwarcie. Pieniądze na kulturę są trwonione na zespół kombi, no.
No.
Przepraszam, panie Skawiński, dobrze pan gra, ale muza straszna.
Dobra, już ostatnie kończące pytanie. Plan na najbliższą przyszłość, taką bardzo, bardzo bliską. Koncerty.
Jutro jedziemy do Sopotu. Taki mamy plan.
To strasznie
<laughs>
A, po, a po, pojutrze do Grudziądza, tak?
blisko, to już nawet nie zdążymy tego zmontować.
Grudziądza?
A za tydzień?
Nie, do Gniezna.
Do Gniezna, Jezus Maria. Pojutrze do Gniezna.
Za miesiąc?
Za miesiąc jest kwiecień.
Szykuje się nowa płyta?
Yy, tak, piszemy już nową płytę powoli.
O.
I jesteśmy tym faktem bardzo podekscytowani.
To myślę, że taka najważniejsza informacja.
Tak, nowa płyta się powoli
Dla, dla...
Tak, tak.
tworzy.
Bardzo się cieszymy.
Widzę. Już od razu się wszyscy uśmie- uśmiechacie. Dobra.
Ja się cieszę, że powiedziałem o tym Skawińskim.
Chłopaka, chłopaka, takiego, chłopaka, takiego.